ESKA Info.
Zmroził Polskę i zebrał śmiertelne żniwo, zabójczy mróz. Na początek ESKA Info. Piekło kierowców z Poznania, wybrukowane zniszczoną kostką. I najszybszy człowiek świata, góral z Zakopanego, chce być szybszy niż halny wiatr.
To jest ESKA Info. ESKA Info.
Piotrek Bukowski, zapraszam na ESKA Info. Zabójcza zima w Polsce, śmiertelne żniwo zbiera w miastach i wysoko w górach. Mróz chwycił zaraz po Nowym Roku, gdzie było najgorzej, o tym z Warszawy Arek Pogód.
Jedno miejsce trudno wskazać. Zima zmroziła całą Polskę. W pierwszy weekend po Nowym Roku policjanci odnotowali aż 26 ofiar śmiertelnych niskich temperatur. Alert pogodowy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej obowiązywał m.in. na Mazowszu, Dolnym Śląsku, w Wielkopolsce i w Łódzkiem. Zaraz po Nowym Roku wyjątkowo zimno było mieszkańcom Krakowa. Tam przy siarczystych mrozach doszło do awarii ciepłowniczej. Tysiące krakowian przez kilkanaście godzin miało zimne kaloryfery. Z kolei uczniowie gimnazjum nr 56 w Poznaniu przez 2 dni mieli wolne, bo popękały rury centralnego ogrzewania. Zima była też tragiczna wysoko w górach. Między świętami a pierwszym weekendem Nowego Roku na oblodzonych stokach Tatr zginęło 14 osób.
ESKA Info.
Koce, koksowniki, ogrzewacze. Polacy radzą sobie jak mogą, żeby przetrwać siarczyste mrozy. W ciągu ostatniego tygodnia termometry pokazywały nawet minus 20 kilka stopni. Z taką temperaturą nie ma żartów.
Najgorzej mają ci, którzy przed mrozem nie mogą się schować, bo muszą pracować, ale i oni nie mogą zapomnieć, że mają swoje prawa.
W takiej temperaturze, na przykład jak mamy dzisiaj, minus 14, minus 10 stopni, jeżeli pracodawca nie zapewni odpowiednich środków ochrony przed tym zimnem, pracownik może odmówić wykonania pracy ze względu na to, że stanowi to zagrożenie dla jego zdrowia.
Poza tym pamiętajcie, pracując w taką pogodę musicie robić systematyczne przerwy. Pracodawca musi się na nie zgodzić, bo inaczej grożą mu wysokie kary.
ESKA Info.
Ogrzewanie i produkujemy baton,
W Poznaniu strażnicy miejscy przygotowali kilkaset specjalnych pakietów dla bezdomnych. Do każdego potrzebującego, który nie chce skorzystać z noclegowni, trafią gorąca czekolada, słodycze i koc termiczny.
cukier do pokrycia.
Ciepła herbata i w drogę. To w Łodzi. Tam bez względu na pogodę po ulicach jeżdżą rikszarze. Oni do perfekcji opanowali przetrwanie w zimowe dni. Jak mówią, niezbędne są wtedy kalesony, kilka sztuk swetrów, grube rękawice, koc na nogę i w drogę.
ESKA Info.
Można urwać koło, przebić oponę albo nawet złamać nogę. Takie rzeczy w Poznaniu, na ulicy Ogrodowej. Ta wbrew swojej nazwie wcale nie jest usłana różami, tylko dziurami.
Kierowcy obawiają się, że w końcu dojdzie tu do wypadku. Sami robią wszystko, żeby dziury omijać, choć z dnia na dzień jest to coraz trudniejsze, bo ubytków przybywa. Urzędnicy o problemie wiedzą, ale rozkładają ręce, bo jak się okazuje, załatanie tej ulicy wcale nie jest takie proste. Ogrodowa jest zabytkiem, więc na remont musi się zgodzić konserwator. Do tego czasu poznaniakom pozostaje zaszczyt posiadania iście europejskiej ulicy, bo dziurawej jak szwajcarski ser.
ESKA Info.
Szybki tramwaj ze Szczecina błyskawicznie znika z trasy. Wszystko przez poważną wadę torów. Kontrolerzy stwierdzili, że aż 15% spawów jest wadliwych. Popękane są także szyny.
Badania przeprowadzone wykazały negatywny wynik spawów torowiska. Ze względu na bezpieczeństwo przewożonych pasażerów składy tramwajowe zostały z tego odcinka wycofane.
Jak długo potrwa naprawa? Nie wiadomo. Według urzędników nawet ponad tydzień. Przez ten czas nowiutkie tramwaje zastąpią stare autobusy komunikacji zastępczej.
ESKA Info.
W Gdańsku tymczasem głośno było z innego powodu. Mieszkańcy tłukli się o nagrody. Mieszkańców symbolizowały butelki, które po sylwestrowej zabawie trafiły do kontenerów. W każdej butelce była kartka z danymi jej właściciela. Urzędnicy już po nowym roku ruszyli na wysypisko, żeby wylosować szczęśliwców. Sami też byli bardzo zadowoleni, bo dzięki temu, że nagrody wylądowały w rękach mieszkańców, mniej szkła wylądowało na ulicach.
ESKA Info.
A na Śląsku już niedługo tłuc nie trzeba będzie się w korkach. Drogowcy skończyli inwestycję, na którą kierowcy czekali od bardzo dawna. I niestety jeszcze troszkę poczekają, bo drogowa trasa średnicowa, choć zbudowana, to jeszcze nie można z niej korzystać.
Droga łączy Gliwice z Zabrzem i Katowicami, ale samochody jeszcze nią nie pojadą. Wszystko przez urzędnicze formalności. Popularną DTS-kę czekają odbiory techniczne. Te potrwają kilka tygodni. Ale za to już od marca gaz i do przodu, byleby zgodnie z ograniczeniem prędkości.
ESKA Info.
Dla tego człowieka ograniczenia nie istnieją. Jędrzej Dobrowolski z Zakopanego chce pobić rekord prędkości w jeździe na nartach. Chce się rozpędzić do 250 km na godzinę. Na razie trenuje w specjalnym tunelu aerodynamicznym. Taki trening ma zminimalizować opór powietrza i to bez oporu naukowców z Politechniki w Krakowie, którzy nawet pomagają dzielnemu narciarzowi.
ESKA Info.
Zrobiły karierę w szpitalach, a teraz zaczęły robić ją w Hollywood. Meble z gabinetów lekarskich wyprodukowane przez firmę z Gdańska zagrały już w najnowszej części Jamesa Bonda. Wystąpiły w scenie tortur. Zagrały tak dobrze, że na kolejne propozycje nie trzeba było długo czekać. Teraz szpitalne meble z Gdańska mają szansę na rolę w kolejnej części Gwiezdnych Wojen. A sądząc po kolorze, raczej wystąpią po jasnej stronie mocy.
ESKA Info.
I jeszcze w ESKA Info z czerwonego dywanu w Trójmieście przenosimy się prosto na salony do Lublina, na małą czarną z małym czarnym na kolanach. W stolicy Lubelszczyzny powstała kocia kawiarnia. Kotów w Mrał Cafe jest już 10. Wszystkie pochodzą ze schroniska. Mają tu swoje tunele, podwieszane platformy i zabawki. One mruczą, my w tym czasie możemy pić kawę. I o jedno możemy być spokojni, przy takich stałych gościach mleka do kawy nigdy nie powinno zabraknąć. To był serwis ESKA Info, kolejny już za tydzień. Do zobaczenia!